Good morning! Dziś taki spontaniczny, nieplanowany, luźny vlog. Taki po prostu o niczym w sumie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam. Chłopaki, co wy robicie? Co wy robicie?
Bam, bam, boo, bam, boo. I, done.
No zabawa po prostu mega. <laughs> Zobaczcie, ja mam jakiś kryzys. Kryzys, nie wiem, ja potrzebuję jakiejś zmiany, chcę coś, nie wiem, zaczęłam nosić okulary, mimo iż ich nie potrzebuję. W sensie to są takie, wiecie, zwykłe okulary bez, no, bez żadnej wady, czy tam bez szkiełek, takich, wiecie, no, prawdziwych. I nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja po prostu albo ta wiosna nadchodząca tak na mnie działa, że potrzebuję takiej wiosennej zmiany, albo mam jakiś kryzys po prostu, nie wiem, albo kobieta po prostu zmienna jest, nie wiem. Aha, zobaczcie teraz ten kolor. No teraz mi się mega podoba. No powiedzcie sami. To jest to. To jest właśnie ten odcień, który chciałam od samego początku. Czyli taki ciemny blond. Widzicie, jaki teraz jest fajny? Po drugim myciu, ale ja wam mówię, drugie mycie i możecie sobie pomyśleć, kurde, szybko się to zmywa, ale ja włosy myję 3 razy i zawsze przed myciem na noc robię sobie olejowanie z olejku rozmarynowego, rycynowego i z olejku kokosowego. Robię sobie taką miksturę na włosy i na całą noc sobie stawiam i później myję te włosy 3 razy, więc w sumie ja już je myłam 6 razy. I te włosy wyglądają tak teraz, ten kolor. No przepiękny jest, taki właśnie będę chciała. To jest to. Patrzcie to, jakie mam śniadanko. Chłopaki idą spać. Makaron z pomidorkami koktajlowymi, z cebulką, z sosem pomidorowym, oliwa z oliwek, burrata, pieprz i jak to się nazywa? To zielone. Szczypiorek. No. W ogóle to muszę się pochwalić. Słuchajcie, ja nie chodziłam na siłownię chyba z 4 miesiące, jak nic. No, 3-4 miesiące. Karnet wykupiony, ja nie chodziłam i tak mówię, dobra, no to po ślubie zacznę chodzić. No i faktycznie przyjechaliśmy z Polski i od 2 tygodni, może nie od razu po przyjeździe zaczęłam chodzić, bo no miałam dużo pracy i tak dalej, więc nie umiałam tego wszystkiego pogodzić, ale od 2 tygodni chodzę regularnie, 3 razy, 4 razy w tygodniu na siłownię, białko i te sprawy, także no Po raz kolejny próbuję przytyć. Może tym razem się uda. Mamusia ogarnie tutaj ten zlew. Dobra. I potem będziemy układać klocki, dobra? Poukładamy klocki, potem mama przygotuje obiadek, tak? Mhm. Tak, wiem, teraz sobie myślicie, po co ona to zmywa ręcznie, jak ma zmywarkę. No a no dlatego, że zmywarka jest pełna, a nie chce mi się czekać. Nie chce mi się czekać. A nie chce mi się czekać, aż skończę myć i tylko po prostu już sobie to pozmywam, bo nie mogę patrzeć na ten syf. Nie mogę patrzeć na ten syf. Dobrą herbatkę mama zrobiła, co? Chłopaki znowu przeziębieni. Dziś znowu mieliśmy fajną nockę. Milan północy płakał i wołał boli, boli. I wydaje mi się, że bolało go gardło, bo miał taką chrypę w nocy, taki brzydki kaszel, tak ciężko mu się, wiecie, kaszlało. Dałam mu lipomal, taki syrop i wydaje mi się, że to mu fajnie złagodziło to gardło. I później już spał, no ale nie powiem, dziś rano to ja nie wiedziałam, jak się nazywam, serio. No i teraz myślę, zapisywać ich do doktora czy nie, po to, żeby tam iść i usłyszeć, że mam czekać jeszcze tydzień, albo że mam im dawać paracetamol, to nie chce mi się tam iść, serio, bo to nie ma sensu. Wiecie, jak będą mieć gorączkę, to wtedy pójdę i jak dalej im nie przyjdzie, ale na razie nie ma gorączki, to oni i tak odeślą mnie do domu, więc bez sensu i po prostu, wiecie, leczę ich tym, co mam w domu, czyli bardziej takimi naturalnymi sposobami. Zrobiłam im herbatkę, rumianek z miodem, z goździkami i z imbirem i o dziwo mi to piją, słuchajcie. Tylko że wiecie, ja im tego nie robię takiego mocnego, takiego aż żrącego, tylko takie mega, mega takie delikatne. Także zobaczymy, no. A kto mi tam odkurza? Jutro kończysz szybko, bo jutro masz krótki dzień.
Uuuu.
I później już masz A co ty robisz, powiedz mi? Dlaczego ty nas kopiesz i bijesz, Kolinku?
Bo chyba chcę walczyć.
Nie, on po prostu nie wie, co robi chyba. Chyba coś mu się pomyliło, wiesz? Milan, ja rozmawiam z twoim bratem, proszę nam tak nie robić.
Pipi. Pipi!
Milanku, chodź tu do mnie. No, nie zwracajmy na to uwagi. A powiedz mi, kochanie, z kim się dzisiaj bawiłeś? No przecież masz swojego, ej!
Masz swojego. Milanku, masz swojego, proszę bardzo. Nie rzucaj się na ziemię. Zobacz, Lian je, Colin je, Milan je, wszyscy jemy. Spokojnie, nic się nie dzieje. Halo. Co to?
Co to?
Jecie, czemu wy wszyscy przychodzicie do mnie i mnie tutaj maltretujecie i zaczepiacie?
Po pierwsze nie bijecie.
Excuse me. Excuse me, grzybek!
To grzybek.
No patrz, jakie masz włosy, jak grzybek.
Ej, baba.
No.
Dobrze, że powiedziałaś grzybek, bo ja już w szkole robiłem też w pelecie grzyb.
Spelecie grzyb robiłeś?
No.
A jaka to jest spelecie?
Że... Co ci nie powiem, bo zapomniałem z ciebie.
Ale mi tu coś... Kto zrobił kupę? Gdzie jest kupa? Powiedzcie mi.
Co robi?
Moja pierwsza kawka dziś. Godzina 5.
Dzień dobry!
Dzień dobry, moja pierwsza kawka 15:15. No. Co wam miałam powiedzieć?
Ja idę na co?
Ano to, że mój syn kończy za miesiąc 6 lat. Rozumiecie to? 6 lat. Mój Bobas kończy 6 lat.
Ojej!
Mój Bobas.
Tutaj. Nie pyskuj, ja nie jestem dzieckiem.
No właśnie. Już nie taki Bobas. Słuchajcie, ja mam ostatnio wrażenie, że Colin jakoś tak jest takim jakimś nastolatkiem choćby? Ja nie wiem, co się dzieje. On jakoś mi za szybko zaczął dorastać chyba. Mam wrażenie, że jakbym rozmawiała właśnie z nastolatkiem, z takim chłopcem 15, 16, 17-letnim. I nie wiem, co się dzieje. No i słuchajcie, no Kolinek kończy już 6 lat za miesiąc, 17 października. Robimy mu minecraftową imprezę. Wiadomo, w domu. O nie! No i patrz, i mama teraz powiedziała... Stop! Stop!
Masz mi tu coś.
Colin, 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 Colin. Stop!
Idziemy do psychiatryka.
Colin! Opanuj się.
Do psychiatryka.
Dobra, ale zostawcie Colina, przecież nic wam nie robi. Halo, no nie zaczepiajcie go. Też nie może być tak, wiecie, że Colin jest starszy, to musi mu odpuścić, a oni będą mogli go bić, szarpać, a on nic nie będzie mógł zrobić. Też nie mogę na takie coś pozwolić, tak? Tylko i wyłącznie dlatego, że Colin jest starszy, to on się musi do nich dostosować. No nie. Colin spokojnie siedzi, oni go zaczepiają, oni go biją, a on co, on ma siedzieć i nic nie robić? No też tak nie może być, tak? Więc no...
No nie oszukujmy się, no nie będę z niego robić takiego, o, że nic nie może, że nie może oddać, że nie może nic zrobić, no bo to też tak nie może wyglądać, wiecie, są pewne granice, on też spokojnie siedzi na kanapie, tak jak mówię. Oni go zaczepiają, biją, on to ja też nie pozwolę na to, żeby on siedział tak, wiecie, o i że nikt nic nie może zrobić, tak? Też musi gdzieś tam troszkę oddać, wiadomo, na spokojnie, nie za mocno, ale też...
Mama! Mama, po pierwsze, gdzie jest mój pistolet? Bo ja to myślę.
Po pierwsze masz go w ręce.
A znaczy, gdzie są te pałki? Mama.
Prawdopodobnie tutaj w tych puszkach tych.
Czy mnie wkurzasz?
Colin, bardzo bym chciała, żebyś zaczął zastanawiać się nad tym, co do mnie w ogóle mówisz, dobrze? Bo też są pewne granice u mnie. Wiesz? Zapamiętaj to sobie. Do czasu jestem spokojna, a później będą konsekwencje takiego brzydkiego rozmawiania do mamy. Dobra, i wracając, robimy Colinowi minecraftową imprezę. Jeśli w ogóle zrobimy, to zależy od tego, jak Kolinek będzie się zachowywać.
A mama, po pierwsze, nie musisz im kubek zadawać, bo oni się niczym nie bawią.
Tak? Dobrze, tak jak ty. No i co? No i oczywiście też tam ma tam dzieci z klasy, dzieci z klasy, ze szkoły, którym będziemy robić osobną imprezę.
No gdzie to dałaś?
I w tym roku robimy imprezkę w Monkey Town. W zeszłym roku mieliśmy w Kidzu. W tym roku mamy w Monkey Town. To też jest taki park, taki Figloraj, tylko większy i w innym miejscu. Także no. Kolinku, czy nudzi ci się? Zrobić ci jakieś zadania? Chcesz zrobić jakąś matematykę czy coś?
Nie, tylko ja chcę plusy, a nie minusy.
Dobrze, to chodź, zrobię ci plusy. Dobra, chłopaki, mam nadzieję, że na chwilę się razem pobawią w trójkę. Ja w tym czasie się ogarniam i biorę się za obiad. No, już słyszę, że jest jazda. No świetnie się bawicie, naprawdę, świetnie. Zamiast się bawić, to się znowu tam biją. No nie, no masakra. Dziś na obiad kompletnie, kompletnie nie chciało mi się być kreatywną. Więc będzie standard, no taki standardowy polski obiadek, tak? Kotlet, ziemniaczki i mizeria. Taki jest dzisiaj plan, słuchajcie, no. Jutro piątek. To znaczy, że moje pociechy idą do żłobka. Kolinek ma jutro krótki dzień w szkole, czyli kończy po 12, tak.
Dobra, mam nadzieję, że uda mi się teraz skończyć to, co chciałam powiedzieć. Jutro jest piątek, Colin kończy szybciej i jedzie do moich rodziców na noc. Kermis był w zeszłym tygodniu tutaj u nas. Teraz kermis jest przez środa, czwartek, piątek, sobota, przez 4 dni tam u moich rodziców w miasteczku. Więc jutro ja mam klientki, kurczę, chyba do 16. Po 16 odbiorę sobie bliźniaków i też mam w planach jechać z nimi tam na kermis do tego miasteczka, gdzie mieszkają moi rodzice, bo bliźniacy jeszcze nie byli w tym roku, a no zależy mi na tym, żeby też byli, żeby się przejechali chociaż na jednej tam jakiejś karuzeli. Ale to też zależy od pogody, bo dzisiaj po prostu jest strasznie deszczowo. Nie wiem, jak będzie jutro, podejrzewam, że tak samo. No, jeszcze gorzej, 90% deszczu, okej. I w ogóle strasznie wiatry. Nie, to jutro na pewno nie pójdziemy i podejrzewam, że w sobotę też nie pójdziemy, także... No nie, szkoda. Zobaczymy, no wszystko okaże się jutro, bo ta aplikacja też mi pokazuje, że cały czas ma padać, cały dzień, a przez cały dzień było właśnie fajnie, dopiero teraz pod wieczór robi się, no brzydko. Tak, kotleciki in the making. Obiadek już mam prawie gotowy w sumie. Panieruję sobie teraz kotleciki i obiorę ziemniaczki, no i w sumie już obiadek gotowy. Później mam klientkę, mam jedną klientkę na uzupełnienie rzęs, uzupełnienie paznokci i później mam drugą klientkę na uzupełnienie rzęs. I koniec na dzisiaj. Znowu kolejny tydzień minął. Słuchajcie, mi w ogóle tak strasznie szybko ostatnio mijają tygodnie. Ja nie wiem, co to się dzieje, ale z jednej strony cieszę się, że to wszystko tak szybko leci, bo po prostu chcę wracać do Polski i już chyba to w każdym vlogu mówię. I chyba zaczęłam też to przyciągać tak na maksa, ten powrót do Polski, bo nie mogę przestać o tym myśleć i nie mogę przestać o tym mówić.
Już i. Patrz.
Kolinku, co się dzieje? Jak tobie idzie układanie kart?
Już bardzo dobrze, już jest. O, chodź zobaczyć, mama.
Już zobaczę, kochanie, tylko umyję ręce, dobra? Bo zobacz, jakie mam brudne.
Bo miałem taki jeden wielki stapą i ja go już całego zrobiłem.
Jeden wielki stapo i co?
No i ja już go...
Pokaż. Wow!
Patrz.
Oj nie. O.
Za chwilę spotkać się z kimś, to będę ja. Ja, lieve Victoria, voordat we beginnen, lieverd, ik heb hier wat voor je. Intuïtia. <laughs> Ben je er klaar voor?
Mhm.
Je mag er één kiezen.
Wat de hel?
Het is geen tarot of zo, hè? Het is gewoon... Even kijken wat de les is van vandaag. Voor jou. Zo, wat staat er?
Compassion.
Oeh. Ja, ga maar even lezen wat er staat. Klopt het? Ja, hè?
Nee, ik heb niks fout gedaan.
Hoezo? Open your heart right now to others. Liefie, ik weet precies waar het over gaat.
Wat dan?
Dat gaan we niet op de vlog zeggen natuurlijk. Maar ik zeg het zo wel als ik de camera uitzet.
<laughs> Is goed. <laughs>